O, nasza chałupka w Ubud. Proszę bardzo, teraz widać. O, o stół. O, Martusia. Będziemy mieli śniadanko. O, będzie bre- breakfast. Takie roślinki są piękne. Cudo. Tu jest chałupka vis-a-vis. Tam są basi.
Idę pogadać z Staszkiem. Tutaj sobie zjemy, na naszym tarasie.
O, tam gwarka mamy. Tu mamy takie wyrko zabytkowe. Tam są nasze drzwi, takie ziargane, okienko. O, tu mamy takie figureczki. No i super z daszkami. Dachóweczki są takie ceglane. Robi to robotę. No piękny poranek i kury pieją. A Martusia z gwarkiem gada. A tu jest gwarek.
Hi, boss.
No.
Czekaj, gada, jak się odwrócisz.
Mhm.
A tam coś jeszcze jest.
Tu jest gwarek. A dzień dobry. Hello. Hello. Hello, boss. <laughs> Super. Hello, boss. <laughs> No?
Niemożliwy jest. Myślę, że cudny jest ten ptaszek.
Super.
Ptaszek.
Na harmonii gra ptaszek. <laughs> Pięknie. A co jeszcze potrafisz?
Halo głos. Halo głos.
<laughs>
Halo głos.
Niemożliwy jest. <laughs> To jest dobre. <coughs> No dobra, nie męczę cię już.
Animal? Nie męcz ptaka? <laughs> No, no się nagadał. Pięknie. <laughs> No, pierwszy ranek w Ubud, bo wczoraj byliśmy po południu <clears throat> i tu tak jest na ulicach. Jedna wielka świątynia. No. Jedna wielka świątynia. O, Martusia już na mnie czeka. Tu budują kolejną świątynię. To będzie nowa świątynia. A tu są sklepy. I do przodu. Pura de Salan Puszek. No i te potwory, strzygi, demony. A tu kuna. Niegroźna. Domowa, udomowiona. No i a tu sklepy i tak się idzie. O, tu jeszcze o, te dziady wszystkie, smoki i te inne. I miliardy skuterów. Miliardy, miliardy skuterów.
O, to są te busiki, co jeżdżą, tylko gdzie one jeżdżą, to ja nie mam zielonego pojęcia.
O, obok już kolejna świątynia. I kolejna świątynia. O. A tu takie rośliny, za które się płaci, kurde, krocie w Polsce. No i takie domki. Wszędzie jest dachówka. Fajnie to wygląda, taka ceglana. O. No i między świątyniami sklepiki, skutery, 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 tury. O. Idziemy, Martuś. Uwaga, podnóżki. Nie strasz, człowieku. Kolejna świątynia. Parę metrów dalej. No taki ryj.
Martusia już poszła. O, tu sobie ktoś mozaikę wydziargał. O, shoppingi. To jest nie do uwierzenia. Proszę, kolejna świątynia zamknięta. O, tam coś tam widać dalej. Po drugiej stronie kolejna świątynia. Idziesz, Martusiu, czy nie? Pura Taman Sari. Srebro. Takie chałupy. No i nie wiem, czy zrobiliśmy parę metrów. To jest dziesięć. Proszę bardzo. A tu chaos jakiś. No ale oczywiście ze świątynią. Bo każdy szanujący się obywatel ma przy swojej chałupie świątynię, którą sam buduje. O. O, ja to wiem, gdzie ja idę zaraz. Instrumenty.
No, bęben.
Bębenek bym przywiózł. Martusiu. O, i takie są wszędzie. Takie kadzidełka. Przed sklepem, przed samochodem. Odymiają złe, złe moce. I kolejna świątynia. Jakby ktoś nie wierzył. Po drugiej stronie sklepy, masaże, skutery. O, i wszędzie są te, te ichniejsze. O, kolejna. Kładą to później depczą po tym. O, pełno tego jest. Pod każdym wejściem, przejściem. O, rzeźby, figurki. Wszystko związane z religią. Nic innego. Taksi, no.
What is it? Just, I'm just asking, okay?
O, Marta już taksi.
I'm just asking. What will be the price from, from here, from Ubud, yes?
Sklep ze srebrem. Taki nieduży, proszę bardzo.
Ja cię, ta jaka piękna.
Srebra, srebra od yy, metra. Do wyboru, do koloru. Do wyboru, do koloru. Hello. E, proszę bardzo, z kamieniami, z turkusami. O, proszę, takie.
Masą perłową. Cia. No i te kadzidełka, te, te dymią. No i ciąg dalszy wycieczki po Ubud. Takie uliczki. Takie uliczki. Wszędzie kuźwa kadzidełka. O, król małp. Proszę bardzo. Krotony, ogrody. I shop, shop, shopping, shopping, shopping. Panie, kup pan coś, my friend. I skutery, plaga, normalnie to jak kuźwa szerszenie. Jak moskity. O, trochę coś z Indian. O, małupy, małupa w okularach. O, Martusia już przepadła. No i to tak przeplatane. I tu sklepik. Tu proszę. Money charger. Change money, change money. Oho. I ciach, i sklepik. Oj, oj, to tak jest. Tu knajpa, tu knajpa. A tam jest taki ulic. O, przyjechało parę osób. Tamtędy? Skuterem? No, poprzyjeżdżali sobie. Taki mały parking. Parę osób przyjechało. Parę osób przyjechało dokładnie. O, małpiszony. Tyle małpiszonów, o, siedzą. Tu małpiszon, o, tu małpiszon, o.
Zobacz, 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 zobacz.
Nie podchodź. No bo już ci o.
Czekaj, poczekaj, może jeszcze weźmie, weźmie to.
No, wypił kolej i co. I takie atrakcje, no. Śpią, leżą, odpoczywają, co zrobić, no, no, no śpią, no, no, jak to małpiszony, no. O. No, tu idzie małpiszon. No, czekają, żeby dostać coś.
Look, look. See, there's one taking a baby
O.
No i przybyliśmy do świątyni małp. Tak to wygląda. Małpia świątynia.
Monkey business.
Tak. Zaraz co, co krok to małpa. W figurach małpy. Tam małpy. O. Te żrą, te tańczą. O, tamten. Tamten będzie es em es-a puszczał, telefon wyjął. Małpy, małpy, małpy. O i Martusia. I kuna z małpami.
Małpy.
Rybki w stawie.
No.
Takie po, no, do półtora kilo, półtora.
No sam raz na Wigilię.
A tymczasem borym lasem przyszliśmy na łyk wody z kokosa. Martusiu, co?
Tak.
Musimy trochę elektrolitów spożyć po, po małpach.
Pić mi się chce, jak nie wiem.
Tu mamy do wyboru jak piłeczki na tym, na stojaku na sali gimnastycznej. Proszę bardzo. Knajpki piękne. Tylko te skutery kąśliwe, dziady jedne, o. Jest tego. O, jak moskity. Eł, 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 eł. Eł. <laughs> Brrr. O, trochę cisz. Ja cię kręcę. Trochę spokoju, Martusiu. Zobacz. Nie, nie, nie. No i kolejny punkt do zaliczenia. Świątynia. E, świątynia w Ubud. E, no tak, tylko tu jest kolejna świątynia dla Martusi. Targowica. Za chwilę będzie świątynią numer jeden. Martusia już chyba tam nie bardzo, już za, a może. Zaliczymy na szybko, a tutaj będzie czekało mnie za, za, za długie oczekiwanie.
Ichniejszy ruch samochodowo, skuterowy. O, eee, tu nie ustępują pieszym, na pewno. Dobra, spierdzielamy. Spierdzielamy. O i tak, tak to o. O, dziewczyny ze szkoły. No, no tak to się jeździ. Kuźwa skuteru. Pięknie. No i już w świątyni. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Mhm. Proszę bardzo. Wszystko poubierane w kiecki. Martusia wchodzi do zaczarowanego ogrodu. Przepraszam.
Nie.
Czy pani przepraszam?
Kara.
Proszę nie blokować szkła. Jakieś trony. Maszkarony.
Did you just say that looks like you?
Pokaż te trony.
哎，你说这就是他们那黄呀，跟黄我不的感觉。
Maszkarony. I w kieckach. I wszędzie ogrody. Piękne ogrody zielone. Proszę, wszystko to, co w sklepach za kosmiczne pieniądze. Krotony, które przestają rosnąć w zimę w naszych warunkach.
O. Po czasie pewnym dobrnęliśmy. Martusiu, kwiatuszki.
O. Pobłądzone, ceny wszystkie na targu sprawdzone.
Tak, ceny na targu sprawdzone. Lotosiki. Takie zostają te makówki po tym, nie? Zobacz.
Tak.
Tak to wygląda. Pięknie. Martusia nagrywa, ja też sobie nagrywam. Będziemy mieli dwa takie same.
Ja mówię lepszy.
Aha, twój będzie lepszy, na pewno. Takie poczwary. No i takie. Miliardy tego tu jest.
To nie jest ten y, makaron taki z tych y, chińskich tych.
Nudle.
No.
Znudzone nudle. A Martusia już w nowej kietce. Wróciliśmy z targu.
Jakie kiecki? To nie jest kiecka, po pierwsze.
Oj, to takie te.
No, a po drugie, no co mam czekać?
Jakieś te
Na co mam naczekać?
okulary.
Mm.
Bintang. W takich okolicznościach natury. No, wszystkie te kwiatki, które zdychają nam w chałupie, kurde, to tu rosną.
Gdzie tu jest ten kurczak?
O, tu już jakaś na skuterze.
Mhm.
No i taka, taka warung, warung tak zwany. O, tu można było sobie siąść tutaj. Będzie pięknie. Nie ma na razie ludzi, wszystko gdzieś tam zwiedza. A my sobie odpoczywamy.
Bo bardzo ciężko jest zakupach.
Po zakupach. Po marketowych, kurde, włóczęgach. No, kwiatuszki, piękne ogrody. O, a to przyszło do mnie moje jedzonko. Ananasik, rybka w kary, ryż. A Martusia już pałaszuje, już prawie kończy tamto. O, jak ładne kwiatuszka, pięknie. No to smacznego.
Good morning. How are you? <laughs> How are you? How are you?
Płyta ci się zacięła, stary.
Coś innego powiedz. How are you? E. E, spadaj.
Zmęczyłeś się.
A psik!